No i tak, hejka, siemka, witam wszystkich. Co tu się dzieje? <laughs> Już wymiękam, oczy przecieram. Moi kochani, ceny miedziuchy podskoczyły. Mamy czwartek, 25, 15:19. Teraz właśnie w tym momencie kręcę ten filmik. Popatrzcie. Miedź Milberry 32 zł 70 groszy. Błyszcząca 31,80. Rurki, kawałki miedzi, blacha 29,40. I to, co mnie interesuje, patrzcie, bo 26,80 to dzisiaj jest po 28,30. Masakra, super, bardzo pozytywna wiadomość. Jeszcze tego, co zwróciłem uwagę na inne kategorie, bo sobie patrzę tu wcześniej, aluminium. Popatrzcie, co się stało na aluminium. Linka aluminiowa jest już po 7 zł. Tu też podskoczyło. Po 3,80 aluminium mieszane, ale odlew po 5 zł. Super, super cena. Puszki. Puszki na razie stoją w miejscu, ale też są wysoko, 3,40. I co sobie, zobaczmy sobie jeszcze mosiądz. Czy coś tutaj się zmieniło? Cia! Mosiądz żółty 17,10 za kilogram, 15,20 pobiał, chłodnicy po 15,30. Mosiądz żółty 17,10. Normalnie ceny rosną w górę. Także taka wiadomość, że tak powiem, chyba z ostatniej chwili. Ja się bardzo, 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 bardzo cieszę. Tu jeżeli chodzi o ten mosiądz. Mosiądz mix 28 zł 30. Tak więc, moi kochani, ja oczywiście zmykam na warsztat, dalej kopać miedziuchę, no bo co to w takiej <laughs> sytuacji robić? Ja się mega cieszę. Oczywiście ceny to są właśnie z dnia dzisiejszego, czyli czwartek, 25 lutego, godzina 15:21 w tej chwili obecnej na stronie Metalleo. Także miedziucha leci do góry. I co? I przy okazji jeszcze pozdrawiam młodego rekinka. Hejka, siemka, pozdrawiam Cię, przyjacielu. Do zaś.